Chrom w kapsułkach ja pierniczę. Olej parcie na słodycze. Teraz w mikrokapsułkach o ulubionym przez palecioka naturalnie różowym kolorze.
Tak właśnie rozgrzewamy przyczepy. Mhm. Okej.
Yo bro, how you doing?
Cześć wam wszystkim.
Witamy wszystkich widzów KFD. Dzisiaj nie wiem, czy wyczekiwany, czy nie odcinek, ale będziemy sprawdzać moją siłę, jakby moje zdolności, predyspozycje do siłowania na rękę. Także dzisiaj odwiedzam Tomasza i o Boże, no nigdy chyba nie byłem, nigdy się nie siłowałem tak profesjonalnie, ani nawet nie chodziłem na żadne zajęcia, nawet nie pojawiłem się w żadnym klubie do armwrestlingu, żeby nie skłamać. Także mogę powiedzieć spokojnie, jestem żółtodziobem, tak, jeżeli tutaj w tej dyscyplinie, nie?
To dobrze, bo tak naprawdę wiesz, nie jesteś teraz skażony jakimiś błędami i tak dalej, nie ćwiczyłeś tego niepoprawnie, nie próbowałeś nigdy, także zobaczysz, jak to wygląda na profesjonalnym poziomie. No co, w komentarzach pisaliście, że chcielibyście zobaczyć, jak AJ sobie radzi, więc oto jest, przyjechał tutaj do nas, do Jaworzna, do klubu, no i będziemy sprawdzali. Trening armwrestlera to tak naprawdę jest siła, szybkość, technika, wytrzymałość w odpowiednich kątach tutaj.
No.
Ale dużo zaangażowane są ścięgna. No i tutaj w tym treningu przygotowawczym musimy dobrze rozgrzać ścięgna, żeby tam, wiesz, nic się nie naderwało, nic. No i przede wszystkim będziemy się siłowali w takich pozycjach, które są bezpieczne dla Ciebie. Spróbujemy Twoją siłę, no i spróbujemy, jakiej technice miałbyś większe szanse. Co Ty na to?
W jakiej kolejności? Bo tam ludzie mówili, żeby nie za długo czekać z tą próbą, żeby siły zostały, tak? Czyli powiedzmy zaczynamy od rozgrzewki i od razu rzucam się na ciebie, a później robimy już po tym teście, robimy ćwiczenia jakieś zwykłe, tak?
Rozgrzeweczki. Znaczy nie, no bo może być tak, że wygrasz i nie będziemy ćwiczyli, tylko zamykamy odcinek, także wszystko jest możliwe.
O, no jeśli pójdziemy do domu. Dobra, już tak wiesz.
<laughs> Dobra, ja będę robił lewą, ty prawą. Przełóż sobie przez kciuka w ten sposób gumę swoją i tylko wiesz, taką rotację, supinację zrobimy.
To ja prawą ręką.
Ty prawą, tylko o właśnie, tak? I rozgrzewamy. Tak byś chciał do klatki dociągnąć. Mhm.
Podwijam.
Rotujemy. Supinacja, widzisz? W ten sposób. I cały czas skręcamy. Przełóż sobie tak tutaj przez te dwie kosteczki i zrobimy normalnie młotek. Przez kciuka znowu, ale na zewnątrz. Aha. I rotujemy. W tą stronę. Mhm. Bardzo dobrze.
Nadgarstek kalistenika. Boki.
Zobacz bokiem.
Jezus Maria.
Mamy rozbudowane aż dotąd ścięgna bardzo wysoko.
Świata, nie?
Mięśnie, widzisz? Wszystko jest twarde. A u Ciebie tak jakby tego brakło <laughs> faktycznie. Z paleciakiem to robiliśmy, bardzo mu się podobało. Staraj się nie skręcać, tylko...
A, nie?
O właśnie, o, teraz jest świetnie. No.
To patrz. Okej.
Dlatego tak mi się fajnie wisiało na tych wszystkich, wiesz.
Okej. Nie no, easy, co jest? Myślałem, że cięższe. Dobra.
W ten sposób łapiesz, patrz. I krótkie ruchy. Możesz na jedną stronę przechylić, możesz na drugą. Powinieneś wejść. Krótki ruch. W ten sposób. Tu. O właśnie, i tak teraz. O. I wysoko do góry. O właśnie, takie ruchy. Myślę, że jesteśmy już rozgrzani, także możemy spróbować walki. Zobaczymy, ile AJ ma siły. Jest jeszcze w miarę świeży, niespompowany. No i spróbuję tak naprawdę wybadać, które punkty ma mocne i coś mu podpowiedzieć. Słuchaj, druga ręka musi się znajdować tutaj, na tym trzpieniu.
To pokaż mi najpierw właśnie tak technicznie, zanim ja się będę wyżywał, to w ogóle żebym sobie krzywdy nie zrobił, nie?
Dobra.
Jakby jak ja mam lecieć, nie?
Dobra, to patrz. Lekko, ja ci pokażę mój ruch, dobra? Lekko, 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 zobacz. To jest mój ruch, nie? Tą rękę, bardzo ważne, poczekaj, ta ręka musi być w powietrzu.
Czyli...
Ta ręka musi być w powietrzu, w sensie tak, dobra? I ta ręka cię ciągnie, stój tutaj teraz, zobacz.
Okej.
Ok? I przesuwasz. Teraz druga sprawa, musisz dotknij brzuchem. Tą nogę daj troszeczkę bliżej, do stołu, tutaj bardziej. Mhm, dobra.
No, dawaj. 3, 4.
Ta ręka jest w powietrzu.
Okej.
Kolano pracuje na zewnątrz, ono będzie pracowało tutaj, ok? I teraz troszeczkę ciało przesuń w tą stronę. I całym ciałem ruch, nie blokuj tej ręki, ona jest w górze i ciągniesz ją, no.
No ale czekaj, no ciągnę ciałem.
No. Mhm. Nie, nie rób tego tak.
Tak?
Nie tak. Do siebie. No.
Coś takiego?
No.
Czyli...
Mhm.
Nie, ale jeszcze.
Tylko nie blokuj ręki.
No, przypnij trochę.
No. I to jest niebezpieczna pozycja, bo twój bark jest niżej niż ręka, czyli wtedy tutaj ramieniowy mocno pracuje, nie?
Wypieprzy, no wywali.
Więc musisz zawsze mieć bark wyżej niż rękę. To jest podstawowa zasada, nie? Daj rękę, a ja ci będę korygował, dobra? Bez siły tylko.
Czyli...
Ten bark nie rotuj go. Ten bark idzie tam.
Nie skręcam się, tak?
Ok? Dawaj, całym ciałem i tutaj. Właśnie. Jeszcze raz.
Czyli no, czekaj.
Mhm, dokładnie.
Czyli...
No. Nie, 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 nie blokuj.
Nie, nie, dobra. No ale...
No. Mhm. I staraj się jak najbliżej. Słuchaj, w armwrestlingu chodzi o to, że im bliżej ręka jest ciała, tym masz więcej siły.
No, no.
Jak będziesz się rozciągał, no to tutaj tracisz tą siłę. Mhm. Coś takiego. Bardzo, bardzo blisko i tamten bark musi iść w bok.
Ale...
Nie blokuj ręki. Mhm. Okej. No. O to chodzi.
Co mogę powiedzieć od razu teraz, siłując się z AJ-em? Przewagę jaką ma. Długie ramię. Ile masz wzrostu?
91, 191.
91, to masakra. Długie ramię, czyli to jest jego atut. Wyższa dźwignia łatwiej pokonuje opór. Duże, długie palce, duża dłoń. Więc on lepiej trzyma moją dłoń niż ja jego. Dzięki temu masz teoretycznie, jeżeli byś potrafił się siłować, możesz fajnie zablokować moją siłę, tak?
No.
Jeszcze kilka ruchów rotacyjnych.
No tutaj coś aż boli, nie?
Mhm. Dobra, i teraz zobacz. Otwórz dłoń i tylko przepychamy w bok. Mhm. Tylko takie ruchy. Mhm. Tak właśnie rozgrzewamy przyczepy. O co chodzi? Zamek do góry. Czy tak byś chciał samym zamkiem nie podnieść, wiesz, w ten sposób. O właśnie. Mhm. Tak, i teraz ty mnie lekko pokonujesz? Dobra. Ja. Ty. Ja. Sparuj sobie tak, żeby łokieć się nie ślizgał.
Nie wiem, czy mogę, ale dobra, no.
Dobra. Ready, go. Dawaj.
A, że już lecę, tak?
No, no.
Kurwa, 3, 4.
Patrz na rękę cały czas.
Nie ma sensu zmieniać, że lewa, prawa, lewa, prawa.
Zrobimy też prawą, nie? Znaczy zrobimy też lewą.
No, uno momento.
Nie przerażają po prostu twoje dłonie. To masakra. I mocniej trzymasz, ta lewa jest, wiesz... Daj jeszcze raz na chwilę prawą. Nie, no zdecydowanie, no lewą masz rękę, mocno ściskasz, łapiesz, a prawa tak delikatnie dużo. Serio.
Dobrze.
Chwycie. Zobacz, przełóż sobie teraz ten palec, zamknij w ten sposób. No, zamek do góry. Dobra, dawaj, próbujemy. Patrz na rękę, patrz na rękę, patrz na rękę cały czas.
Moją?
Tak, żebyś nie schodził niżej barkiem. No. Dobra.
Jeszcze raz, tak?
Boję się, żebyś ci coś nie chłupło, wiesz?
A, żeby nie...
Przesuń się w tą stronę. Postaraj się rękę cały czas mieć na wprost twarzy, ok? Najdalej na wprost barku, ale nigdy poza barkiem, ok? Dobra. Patrz na rękę cały czas. Patrz na rękę, patrz na rękę.
No.
Mhm.
3.
No.
Kurwa. 3.
Czuję dużo więcej sił, serio. Na pewno nadgarstek mocniejszy, dłoń mocniej zaciskasz, pełna stabilizacja, no. Nie, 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 za nisko, za nisko.
Za nisko już.
No. Wracamy do prawej.
Dobra, bo tutaj ten nadgarstek patrz, ale może okej.
3, 4.
Dobra. Dobra.
Patrz na rękę cały czas.
Jak to w ogóle wygląda? Jakby no kompletnie źle się ustawiam, czy jak? Co? Ale dobra, no.
Próbujesz to zrobić siłowo bardzo, no nie? A nie wiesz, jak zrobić technicznie, więc generalnie to jest tak, jak ja byłem teraz na wyciskaniu wagona i wydawało mi się, że umiem wyciskać, że robię fajne wyniki i nagle okazuje się, że ja nic nie wiem.
No. Chciałem.
<laughs> A same ustawienie mnie już bolało i było niewygodne, nie? Dobra. Zaatakuj.
Kurczę, nie wierzę. No czekaj, no. Ja. Czy...
Ja ci atakuję tylko biceps, nie?
O, nie, ale nie wiem, czy czujesz, ale skacze mi ręka, no i...
Coś ci przeskakuje, coś ci przeskakuje. No, ale na nadgarstku.
Na wymięka?
Kosteczka, tak jakby się coś tam nastawiała, nie?
Tak.
No.
I wypuszcza mi nadgarstek.
Dobra, to teraz zróbmy analizę.
Ale kropla potu jest. <laughs> Haha, dziękuję, do widzenia. Jest.
Dobra, jesteśmy po pierwszych walkach, a tak naprawdę w miarę na świeżo sprawdziliśmy, ile AJ ma siły i mogę powiedzieć, że ma dużo siły i ma zajebiste warunki do siłowania. Tak jak mówiłem, długie ramię, wysoki chłopak, nadgarstek, no to tutaj widać w tym braku.
Dużo, dużo siły. Ja nic nie czuję, nie? Wiesz. A dużo siły ma? Dzięki, ale to ratuje mi honor przynajmniej, wiesz.
Duże siły jak na amatora, tak? W ten sposób to powiedzmy. Natomiast tak, duża dłoń pewnie trzyma chwyt, nie wie jak trzymać, więc przełóżmy tutaj jeden palec. Zamek do góry.
Jest.
Czekaj, czekaj, tu, wsadź ten. Zamknij, o właśnie, tak jak teraz, nie?
O kurde, no.
Masz teraz tak zwany zamek, nie? Teraz naciągasz mocno na siebie, tak jakbyś chciał zrobić młotek. Młotek, jakbyś chciał podnieść moją rękę do góry. O właśnie, tak. I to jest moim zdaniem technika, która u ciebie będzie dużo lepsza. Cały czas staraj się podnieść moją rękę. Do góry, o właśnie, do góry. I to jest pierwszy etap, gdzie jak ja będę walczył w bok, to ty naciągając młotkiem zabierasz mi siłę. Zobacz, ja idę w bok, a ty zabierasz.
Mhm.
Ja idę w bok, a ty zabierasz. Czyli zmieniamy wektor siły. Każdy, kto się siłuje, wydaje mu się, że to jest siła na siłę. Ale atakując na siebie, rozciągamy kąt przeciwnikowi i dosyć łatwo go pokonujemy, tak? I na siebie, mocno na siebie, na siebie, na siebie, o właśnie, coś takiego. Tylko blokujesz tą rękę, ona musi, wiesz, schować się pod stół, tutaj, ok? Ta ręka.
Okej.
No właśnie, coś takiego. Mhm. Dokładnie. O właśnie, teraz bardzo ładnie. Przesuwasz, zobacz, to jest taki ruch tutaj. Przesuwasz płynnie. Znowu podnosisz mnie do góry? Nie, tu, ty tutaj, no.
Tu.
Do góry, do góry, do góry. I otwierasz mój nadgarstek. O właśnie, w ten sposób. Zablokowałeś rękę. Mhm. Bardzo ładnie.
O, to męczy.
Męczy, nie?
Stary, strasznie.
Stój w tej pozycji, stój, stój, nie ruszaj się. Teraz jaka jest zmiana? Daj obydwie nogi pod stół. Moja ręka będzie twoim oporem. I teraz tak mocno się zaprzyj, że jak ja puszczę rękę, to ty polecisz do tyłu. Ok? Zaprzyj się mocno, widzisz?
No.
Dobra? To teraz zamek do góry i dawaj.
No, no, dokładnie. Teraz przejmujesz nadgarstek. Jak już przejąłeś ten nadgarstek, całym ciałem i łokciem przesuwasz w bok, ok? Mhm. I teraz bok, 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 właśnie. Coś takiego, bardzo dobrze. Teraz czuję, że pracuje u Ciebie młotek, że nadgarstek trzyma zamek. No, i próbuj. Mhm. Tu już dołożyłeś siłę ramienia takim naciskiem bocznym, a tu bardziej chodzi mi o to, żebyś zabrał moją siłę i zaatakował tutaj.
Już parę, coś.
Ja też złapię do góry.
A, do tyłu.
Mhm. Mocno podnosisz do góry. Mhm. I przesuwamy. O właśnie, coś takiego. Spróbujmy jeszcze, gdzie mamy pasek.
Teraz ramiona ze stawu mi zostaną wyrwane.
Teraz wiesz, w wiązaniu w pasy tak naprawdę nadgarstek już jest zablokowany, bezpieczny, bo wzmacnia go pasek, nie? Więc możesz się skupić na sile samego ramienia.
O kurczaki, ale przyjemnie, to panowie.
No ale nie czujesz się teraz pewniej w chwycie?
Czuję, że nie mam, będę miał silne palce zaraz, ale co z tego? Nie ma ucieczki.
Dobra, złap tam.
O, ale cię teraz siła jest.
I teraz tak. Czekaj, czekaj. Pamiętaj to, co do góry ci mówiłem. Zamek jest do góry, dobra?
A.
I podnosisz mnie. Właśnie, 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 właśnie. Mocno. O właśnie, coś takiego. O to chodzi.
Dobra,
Dobra. Dobrze, dobrze, właśnie coś takiego. Mhm. I do boku. Super, to już było fajnie. W paskach moim zdaniem trochę ci lepiej teraz poszło, nie? Że ten zamek, wiesz, to wszystko tutaj trzyma. Spróbuj jeszcze raz, ja sobie teraz mocniej to zablokuję.
dobra, czekaj, czekaj jeszcze raz.
Dobrze, dobrze, dobrze. Za duży kąt zrobiłeś, wiesz? Wiesz co?
Chodzi, ja bym się tak pobawił, fajnie, ale jutro pewnie będą mnie bolały ścięgna, nie?
Dlatego nic nie rób, wiesz, jutro ani pojutrze, ani nic takiego nie podchodź. Ale taka rada, wiesz, jeżeli będziesz się siłował amatorsko, gdzieś faktycznie ktoś do ciebie dojdzie, to zrób to, co ci pokazałem.
No.
Czyli bierzesz rękę, naciągasz mocno na siebie, tutaj. Każdy amator będzie robił tak.
Tak tą siłę dostosuj do jakiegoś pana po dwóch browarach, który nie ma, wiesz, doświadczenia 17-letniego i co wtedy robi?
On nie... Dobra. Patrz.
Biorę go, będzie tak cisnął.
On będzie robił tak, tu. Robił tak, a ty masz cały czas podnosić do góry, nie?
No. Okej.
Więc ty zabierasz moją siłę, widzisz? Widzisz? Mhm.
A, gościu po dwóch browarach, właśnie cię zniszczyłem, ty.
Wygrałeś następne dwa.
Pach! Gościu po trzech browarach, ty.
Dobra. A coś ci pokażę. Zmienimy na białą.
Też spoko zajawka, no jakby myślę, widzę też, że dlaczego ludzie tak mogą to robić, nie?
Chciałem ci pokazać, jak wygląda normalnie start na naszych zawodach.
To pierwszy pociągnie, tak?
Nie blokuj.
No.
Ustaw luźno rękę w miarę, ok?
No. No.
Luźno rękę. Luźno, nie naciągaj, luźno. I powiedz po prostu go.
Luźno, tak? Go.
To jest taki atak, nie?
No. Go.
Okej, o kur... no i to jest...
To jest ułamek sekundy i właśnie o to chodzi, że całe ustawienie czasami trwa bardzo długo, bo każdy z zawodników walczy o to, żeby mieć jak najlepszą pozycję startową, a sędzia nie dopuści do niewłaściwego, do na przykład zgięcia nadgarstka czy skrętu nadgarstka, kosteczki kciuków muszą być widoczne.
No.
Jak wszystko jest ok, barki są równolegle, jest komenda ready go i...
Go! <laughs>
Yes!
Dobra.
Nowa dyscyplina, <laughs> jedna kontra dwie, ale jak najbardziej.
<laughs> Dobra.
Ale wiesz, chodzi o to, że jest szybkość.
W ogóle czy w tym klubie jest jakaś osoba, z którą masz problem, nie? Czy która ciebie jakby kładzie na łapę?
Wiesz co, no, tak, no ja jestem w kategorii 86-90 kg, takiej startuję, także w swojej kategorii jestem najlepszy, tak? Ale w moim klubie jest Mariusz Grochowski, który jest dużo cięższy, teraz 110 kg, Lucjan Fudała, który tam około 105 kg waży. No i to są zawodnicy, którzy są ode mnie silniejsi.
105, tak? A to jest jakaś kategoria open czy już?
Wiesz co, masz 105 i 105 plus chyba na zawodowych turniejach, a tak to masz jeszcze do 110 i 110 plus. Zależy, czy amatorskie, czy zawodowe turnieje.
Bardzo fajna przygoda, no na pewno jakby nie mogłem dużo od siebie dać, ale dałem ile mogłem. Tak jak mówię, rozumiem, dlaczego ludzie coś takiego trenują, no myślę, że jak każda inna dziedzina sportowa, no można się tym jakby zarazić.
Ale powiedz mi, zanim wiesz, doszliśmy do stołu, jakie miałeś odczucie, w sensie jakby podejścia, tak? Czy wydawało ci się, że armwrestling to jest proste, że wiesz, wystarczy pokonać, czy już miałeś na tyle założenie?
Nie, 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 ja wiem, w ogóle armwrestling, ja u siebie armwrestling to jest moja taka, może nie powiem, że się zawsze tego bałem, ale nigdy w tym nie byłem dobry, nie? Po prostu absolutnie nieważne ile bym miał siły, ile się podciągam, to zawsze po prostu miałem problemy z pozycją, z ustawieniem się i zawsze mi coś tam, no coś nieprawidłowo robiłem, właśnie na siłę na przykład się skręcałem z barku na przykład samą rękę. Techniki w ogóle nie miałem, zero, nie? Więc dzisiaj pierwszy raz liznąłem troszkę tej techniki. No.
To co, myślę, że możemy podsumować ten odcinek. Dzięki wielkie za odwiedziny.
Tak, dzięki za zapraszanie.
Subskrybujcie kanał, oczywiście lajkujcie i piszcie w komentarzach, kogo byście chcieli jeszcze widzieć w tej serii w wykonaniu ze mną w armwrestlingu. Jeszcze zostało parę osób, które chciałbym spróbować, także.
No nie, no po kolei każdy pewnie tam się przewinie, nie? Dobra.
Dokładnie.
Peace out, brother. Do widzenia na razie, dzięki wielkie.
Trzymajcie się, cześć.
Siemano.
Jeszcze raz piąteczka, dzięki.
Yo. KFD, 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 KFD.